Witam drodzy widzowie, a jaki według was jest najbardziej pożądany hełm w Diablo dwa? No i Diablo dwa Resurrected. E, ja mam tutaj dosyć mocną propozycję, ponieważ moim zdaniem jest to Czako. Oczywiście w unikacie. Myślę, że większość z was albo wszyscy wiedzą już, co to jest. E, także sobie tutaj zobaczymy. I mamy ciach, czapka Arlekina, Czako, obrona sto dwadzieścia jeden. E, ciekawostką jest to, że ta obrona się nie zmienia, także jeżeli znajdujecie unikat, to będzie miał tyle obrony, ile się wylosowało. Maksimum to sto czterdzieści jeden, czyli to jest taki solidny średniaczek, ale mamy tutaj plus dwa do wszystkich umiejętności. Rewelacja dla większości klas postaci, szczególnie dla casterów i nie tylko. Mamy tutaj plus dwa do wszystkich atrybutów, no malutko, ale zawsze coś. Mega bonus do zdrowia, mega bonus do many, który zależy od poziomu postaci. Obrażenia fizyczne są zmniejszone o dziesięć procent, bardzo fajna rzecz. No i pięćdziesiąt procent do szans na zdobycie magicznych przedmiotów. Też mega fajna rzecz, szczególnie jak chcemy sobie wydropić na przykład kolejne czako. E, ten przedmiot na początku sezonu jest bardzo drogi, potem jego cena już spada, ale zawsze jakąś wartość ma i zawsze fajnie to czako sobie, e, znaleźć. Także wpadajcie na kanał, jest na nim sporo filmików z Diablo dwa Resurrected, są tworzone na bieżąco słowa runiczne. Ja w tym sezonie zrobiłem już pierwsze C T A na hardkorze, także nie zdradzę, ile wyszło, sami zobaczcie. Są omówione poszczególne też zestawy, poradniki i tak dalej. No i dajcie łapkę w górę, a jak ktoś pierwszy raz, to może walnąć subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Samych dobrych dropów. Trzymajcie się, cześć!